Elelo, z tej strony Magia Gram. Dzisiaj gramy sobie... O, cześć Sandwich.
Jak... O, Magia Gram. Okej, czekaj, szybko sobie ciebie wygoogluję, żeby potem zobaczyć twój content.
To na, jesteś na drugim odcinku, przywitaj się. Jesteś na drugim odcinku z rzędu, przywitaj się.
O, siema. Czekaj, e, w sensie każda gra jest odcinkiem? Okej.
Znaczy ja robię tak, sobie robię i w jeden dzień robię odcinki sobie na trzy dni.
Okej.
No bo ja rob, mam daily jakby na kanale.
O, Pog, znalazłem twój kanał.
PogChamp, mam taką pandę na awatarze.
Masz pa... Ta, to...
Attention, all personnel.
Ej, znalazłem jego kanał, legit.
The light containment zone decontamination process will occur in T minus
Dobrze.
W sensie było już kilka przypadków, gdzie ludzie mówili po prostu ej, o kurwa.
fifteen minutes. All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Tak. <laughs> No idź sobie, copyrighta dostanę!
Przestań ragdować.
O chuj. Sandwich, uważaj!
Trzy sekundy per mrugnięcie, pamiętaj.
A, trzy sekundy, dobra. Dobra. Macie teraz ciekawostkę od sandwicha, co trzy sekundy się mruga.
Trzeba go wyminąć.
No, ale czekaj chwilę, bo ja gadam teraz do widzów.
O fuck. Fuck, fuck, chodź, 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 chodź.
Cześć, beton! Chcesz kupić beton? Mogę od ciebie wykupić. A!
What the fuck?
Pewnie dostanę na tym copyrighta na filmie.
Siema.
Cześć!
Cześć.
I nara. A pójdziesz sobie? Ej, daj mi zrobić quality content! Niedźwiadek, daj zrobić quality content na YouTubeka. No daj zrobić content!
Zależy jaki content.
Content taki, żeby widzowie mieli co oglądać.
No dobra, dam.
Wiej, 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 wiej! Otwórzcie drzwi, otwórzcie.
Dobra, ochroniarzu, nie zabijaj, muszę mieć, muszę mieć content na kanał.
A.
Ugh. O nie, komputer. Chodź, ochroniarz, chodź, szybko!
No to.
Nie mamy czasu!
P C.
Cholera, P Z K! Sandwich, chodź, nie!
O, tak!
Chodź!
O, ale lak.
Co? Nie? A co, nie smakuje ci?
Nie, że myślała.
A.
Ja też, co jest?
Okej.
Ej, rozwiązałbyś, jestem bardziej przydatny rozwiązany.
Sandwich, stój, czekaj.
Uważaj.
Zaraz się będę coraz szybciej ruszał.
Niedźwiadek, daj zrobić content!
Nie strzelaj do niego! Faktycznie, ma rację.
Ma rację, jak będzie do niego strzelał. Zostaniesz pra- dostaniesz prawo! <laughs> O.
O. Się zesrałem.
To chyba już możemy sobie... Daj zrobić content! Uciekaj! Ale weź nie strzelaj, bo chcę zrobić content na kanał.
Dobra. Ja nie strzelam.
O, ja ciebie też nie zastrzelę.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T minus ten minutes.
Ja, ja jestem miły. Ja nigdy nie strzelam. Chcesz coś powiedzieć do widzów?
E, nie wiem.
Możesz, możesz kogoś pozdrowić, jesteś na filmiku.
Aha, dobra. A to nie wiem, kogo mogę pozdrowić. Może znajomych pozdrowię. Bo to pozdrawiam znajomych.
Dobrze, pozdrowię swoich znajomych. Jak widzicie, drodzy widzowie, pozdrowię was. No.
A jaki w ogóle kanał jak coś?
Jak wejdziesz sobie na mój profil Steam w opisie będziesz miał.
Hmm, dobra.
Mam tak samo jak nazwa, jak na tego, jak na... Mm, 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 jak na Steamie, po prostu bez tego stylu porysowanego, po prostu Magia Spacja Gram. I tyle.
Czyli masz taki sam nick jak na Steamie.
Tak. Czekaj, uważaj, bo tu beton kampi.
A on kampi przed tymi? Przed drzwiami?
Tak, słyszałem, jak zamyka drzwi i stoi. A on jest wybustowany, bo ochroniarz do niego nawalał. Co? Mam dla ciebie smutną wiadomość. Pewnie mnie za to zastrzelasz, ale wiesz co, je, co się stało?
Co się stało?
Wie, znasz ten dźwięk? Ten fajny dźwięk, który słyszy tylko klasa D.
Jaki?
A co, jaki może być tylko dźwięk dla klasy D? New samochodzik. To patrz, to jest taki samochodzik sobie ojedzie, wysiadają z niego tacy ludzie, biegną.
No tak. No wiem.
I to właśnie teraz była ta muzyczka i to zrobiło brum brum.
Aha.
Czyli...
To, to, to zaraz chyba chaosy przyjdą tutaj.
No. Możemy tutaj zostać i porozmawiać.
A mam takie pytanie, czy mogę reklamować swój kanał, czy nie mogę raczej?
Możesz. Nie ma problemu.
No to, po... no to polecam również mój kanał. Te, te, też mam taki sam nick jak na Steamie, tylko że z polskimi znakami z dużej litery mam.
Dobrze, to, to, to widzowie na pewno wbiją do twojego kanału.
Dobra, może już nie kampi.
Chyba nie. Dobra, idę. Czekaj. Trzeba wziąć, żeby się obronić. Trzeba się obronić. W razie czego. No to gdzieś to... No gdzieś tu jest.
Oby żebyśmy chaosów nie spotkali.
No. By mógł cię teraz zastrzelić, ale tego nie robię, bo to aż taki chamski nie jestem.
Danger.
Oho!
Light containment zone overall decontamination in T minus five minutes.
No, no ja też właśnie taki chamski nie jestem, bo jakbym mógł, to bym już dawno cię rozstrzelał.
W sumie tak, dobra, chodź, znajdźmy wyjście, betonu na pewno już tu nie ma. By był jakiś chory, gdyby do nas kampił całą grę. Więc możemy iść na spokojnie. Mm, ulepszarka. Nie, nie ma czasu. Ty masz na piątkę, więc nie potrzebujemy. Zero, dwunastka.
Raczej nie ma nic.
Tam jest pewnie flash. Albo już go zabrali. Flash ma jeden cztery dziewięć dziewięć.
No tu też raczej już nic nie ma.
Wiesz co, chodź, chodźmy stąd lepiej. Czekaj sobie apteczkę jeszcze wezmę tylko. Sobie tylko apteczkę wybierałem. W razie czego. Drodzy widzowie, robisz to?
Może tędy.
Chyba ta, może... O!
Tak, exit.
Jest jakiś cich. Chodź, idziemy. O, windy. Chodź. Jak coś możemy wziąć mikrohida.
No może znajdziemy.
Może piesek.
O nie, było też.
Beton. Jezus.
To fajna się nie jeździ! Zostaw mnie! Proszę mnie! Quality content, wybacz! Be- Cześć, Beton. Zabij mnie. Przepraszam cię, naukowcu, nie chciałem. Jaka armia zombiaków.
Magia gram, koksu pięć!
Powiedzieć wam coś?
Magię gram, magię gram!
Powiedzieć wam coś? Ej, wiecie czemu to zrobiłem?
Tylko jedno w głowie mam, magię pięć gram!
A, pięć gram.
Ej, ej, dobra, dobra, cicho, cicho.
Gram.
Ja, ja wiem, że jak jestem youtuberem, to każdy będzie teraz wymawiał moje imię, ale...
Tak, mhm.
No.
No to, to, to tak, szesnaście subskrypcji, popularność.
No youtuber, pięć subów.
No kurwa!
No ja już pozdrawiam.
Ja mam dwadzieścia obserwujących na Twitchu.
Boomer, sześć! Kurwa, nie obrażaj go, sześć subów!
Wow.
Ja mam dwadzieścia
Yo, ja mam dwadzieścia sześć.
Ej, powiedzieć wam coś?
obserwujących na Twitchu, więc no.
Ej, ja zrobiłem tego naukowca, żeby mieć quality content.
Tego ja na, ja na TikToku miałem dwustu sześćdziesiąt followersów.
Ja Twitcha nie mam i co, nie pobijesz mnie, gałganie.
Uj, to jest fame.
Fame! Charli
Boże, ja na
Fame!
D'Amelio
Fame Charli
TikToku mam sto pięćdziesiąt
dwa, no.
Boomer, to
D'Amelio V
obserwujących,
nie jest
V dwa.
nic nie wrzucając.
fame, to jest fame! To jest fame!
Fame! Umer,
Fame!
Dobra.
kiedy, kiedy S C P M M A?
E, e, tego. Mamy... Tego nie, jak, jak chcesz, to możemy zrobić rap
<laughs>
Zesrałem się pirata!
battle. Jak chcesz. Ej, dawajcie, robimy rap
Dobra.
E,
battle.
Dobra,
To w
S L
to ja
ogóle jeszcze został.
działa.
zapodaję.
Dobra, muszę zrobić tę miniaturkę,
Dobra, plag, plaga,
Zesrałem się
S L działa.
najpierw, plaga najpierw z mrugaczem, najpierw plaga z mrugaczem.
pirata, będą zombiaki, gdzie skoczyłem?
Dawajcie.
Ale co najpierw
A...
Gdzie wy
ja?
Rap battle, rap battle.
jesteście?
Rap battle.
Rap battle, dobra, ja daję, ja daję jakiś beat, bo umiem beatboxować.
Rabaty! Dawajcie, bawimy się z cyframi, dawajcie!
Tak, dawajcie, dawajcie, robimy się grę.
Ja umiem lepiej.
Dobra, zaczynasz.
Dobra.
Próbo. Dawaj.
No, no dawaj!
<laughs>
Yo!
O!
Nie, dobra, nie.
Ej, nie, ja umiem lepiej!
This unit Epsilon designated Hotel nineteen
Plaga, plaga, ja lepiej umiem! Patrz na to!
Dobra.
has entered the facility.
Dzisiaj gramy się!
Ja umiem na harmonijce.
Personnel are advised to proceed with standard evacuation
A ja umiem na harmonijce.
Dzisiaj, aby tam do kibla
protocols
E, naj, najpierw
padł!
until an M T F squad reaches your destination.
niech Plaga powie.
Ja umiem na harmonijce. Ja nie umiem beatboxować, ale umiem na harmonijce zagrać.
Awaiting recontainment of three S C P subjects.
No dobra, dawaj, rap battle, rap battle. Plaga, ty zaczynasz. Bo jesteś
Dokładnie.
Yo!
karłem i wymyśliłeś.
E jeden siedem trzy. Coś brzydki. Spierdalaj, nara.
Eee.
No, o, jeden siedem trzy, dawaj, dawaj,
Ej, dobra,
Idę się zabić.
dawaj.
dobra. Dobra, dawaj kurczak.
Dawaj!
Dawaj, jeden siedem trzy.
Kurczak, dawaj, dawaj na, na pieprz temu betonowi.
Light containment zone is locked
Dawaj!
Przykro mi przez.
down and ready for
Magia gram, nagrywaj to!
Dawaj! Rap battle!
decontamination.
Magia gra będzie tym, jak
The removal of
Grywaj to.
ten
No dawaj,
organic
to oceniaj rapy!
nagrywaj, nagrywaj.
substances has now begun.
S C P M M A.
Dawaj, kręciołki!
Ej, po...
Wiatraki!
Ej, powiedz wam jedną ciekawostkę, ja wszystko zrobię dla kontentu, dla widzów.
Mam Steambota.
Kurna. Dawaj,
Nie ma to jak
Dobra,
próbuj to Magia gram, to
najlepszy content.
dobra, ej,
zmontuj!
Zagram państwu na harmonijce.
dobra, jeden siedem trzy, dawaj, odpowiadaj Pladze.
<laughs>
Transformacja się zombiaków!
Ej!
Transformacja jeden siedem trzy.
Ej! P- Ej, Pokémon Go!
Ja mam Steambota.
Po, ej, ej, Pokémon Go!
Transformacja!
Ty, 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 ty.
Transformacja cztery zombiaki jeden siedem trzy, transformacja!
Chwila, gdzie jest plaga i jeden siedem?
<laughs>
Nie wiem, nie
Jesteśmy pod
Transformacja!
widzę.
klatką moją.
Cholera, ja was szukam.
Ja pod domem.
Ej.
Stary.
Znajdziesz... Jak
Okej, dobra, słyszę.
Bo ja się ruszam!
znajdziesz dziewięć trzy dziewięć.
Drodzy widzowie.
Mam, znalazłem. Dzień dobry.
Nie!
Zombiak,
Zombie nam spadł!
Transformacja! Transformers!
Zombie nam spadł!
Robot in the sky!
<laughs> Drodzy widzowie, jak widzicie, mamy zajebistą
Zombie!
Zombiak spadł, nie!
zabawę.
Transformacja od pana mamy porysowanego syna.
Ej, dobra, dawajcie!
Dobra, ej, ej, panowie, ej, dobra, robimy rap battle, rap battle.
Kto pierwszy tutaj skoczy, wygrywa! Kto pierwszy skoczy, wygrywa.
Dawajcie rabaty, rabaty!
Poczekajcie, bo nam jakieś dupki przeszkadzają i nas strzelają.
No, dupki nam przeszkadzają, wait.
No.
Tu są, tu są te śmiecie.
Kurna, ja już idę ich wyjaśnić.
O cholera, M F O, M F O, M F O.
Boomer, wracaj się!
Ale a!
O kurwa, dobra!
Do mojej klatki, do
Chodźcie do zero cztery
Boomer!
mojej klatki, do mojej klatki!
dziewięć! Dawajcie do, dawajcie do zero cztery dziewięć!
Szybko do klatki plagi! Szybko!
Dawajcie! Do domu, do niego do domu wbijamy!
Taktyczna ucieczka do mojej klatki.
Dawajcie!
Szybko!
Boję się. O cholera, dobra, spierdzielamy.
Na chatę! Zapierdolę.
Dobra, ej, dobra, ej, dawajcie, robimy rap battle przed windą, dawajcie.
Ale ty zgadzam.
Dawaj, da.
Dobra, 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 dawajcie, dawajcie.
Dobra, no, ale tego najpierw
No, dawajcie.
Szyszek,
plaga,
Dobra!
zrymuj coś.
Boomer, dawaj, dawaj ty kontra
Zadzwoń do płatki.
Plaga nie,
ja!
Nie umiem beatboxować.
plaga
Znaczy ja umiem grać na harmonice.
Boomer, dawaj ty kontra ja!
Ja na harmonice umiem grać.
Dawaj, dawaj!
No to dam harmonikę.
Dobra.
Dawaj się!
Boomer!
będzie bił się na rap battle.
Boją! Co chłopie?
Ja ty.
Nie! Co jest?
Ej, dobra, ja za chwilę wracam, ja muszę do kibla iść.
Dawaj teraz na trawie, dawaj na
Co?
O nie, muszę
trawie!
Co jest?
powiedzieć, że się nagrywa.
Czym?
Ja
Daj na trawie, dawaj na
Za chwilę będę.
wyjaśnię.
trawie.
Dawaj na trawie!
Nie umiem.
Cholera.
Prawie nie umiem.
Dobra, dobra, ale dawaj, bij się.
Co się stało?
Bij się z jeden siedem trzy, bij się z jeden siedem trzy, dymy muszą być.
Dobra, poczekaj, muszę jakiś tekst posążkowy przemyśleć.
Dobra. Cholera, idą tu.
Ej, jadą do nas. Przygotujcie się.
My tego, zombiaki.
Nie, spokojnie, ja tylko słyszałem, żeby zaraz nikt nie wszedł do windy, jakiś zombie przez przypadek, żeby nie
Zajmijmy się tym, e, obroną, żeby nie przeszkadzali w ceremonii
Spokojnie, tu się robi rapy,
zasał alibi.
rap battle'u.
idźcie sobie stąd.
A, okej.
Tu rapy kręcimy.
No, dokładnie, bawimy się w Robsona.
<laughs> Płyta, płyta.
No.
Witam oto w pojedynku Rap Battle.
Boomer,
Rap wait.
W tym pojedynku przedstawi się S C P zero czterdzieści dziewięć, We
Witam moich widzów, przepraszam. Że was zostawiłem, ale
Uuu, my po, my
Miden,
nie
po.
Boomer, jak
We Went There
włączyłem nagrywania.
syna nauczyłeś śpiewać?
Już ten,
przeciwko S C P sto,
Dawaj.
nagrywam dwa filmy dzisiaj, jak skończyłem chwilę
Niech syn coś zaśpiewa.
Jej.
temu.
e, Niedźwiadek, Tamadek, Xiao Pi Hai. Totalnie nie wiem, co to znaczy. Ru-, pier-, runda pierwsza, czas
Brzmi, brzmi trochę,
Śpiewaj,
zacząć.
brzmi trochę
to
Zaczyna
jak mem
anime!
Plaga.
mojej
Przetłumacz sobie to w tłumaczu
Ej!
internetowej.
Ej, czekajcie!
na chiński, to ci wyjdzie, co to znaczy.
Cii. Ej, dajcie coś powiedzieć. Przynajmniej quality content będzie na
Boomer.
No,
kanał.
To nie Maria.
no, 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 no.
Quality content, w końcu.
Co?
No quality content, rozmowy S C P.
Domenowy.
Dokładnie tylko...
<laughs>
Boomer, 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 boomer.
No.
Dawaj, niech twoje dziecko coś zaśpiewa.
No, co, co?
Niech twoje dziecko coś zaśpiewa.
Ja chcę!
Dokładnie.
Biba, pup, pup, pi, pup, pup.
Dawaj.
O kurde, sto tysięcy to był dis na sto
Dobra, ostro,
Tak
siedemdziesiąt trzy.
ostro moje dziecko zaśpiewało.
szczerze, to dziecko zaśpiewało.
Boomer!
Ostro, ostro.
Ile ty rodzisz?
Co?
Czemu urodziłeś dziecko? Masz dziewczynę?
Eee,
Plaga ma depresję,
Zdradza nas.
Depresja gaming.
jak dobra harmonika, plaga ma depresję.
eee, tą scenę programu wycinamy.
Nie, ta scena zostanie.
Dokładnie.
Boomer, ty będziesz na chwilę,
Dobra, Plaga, zaczynasz
Ja myślałem,
na chwilę będziesz.
ten piękny rap battle.
że flaga się wygięła na
Cicho, kurde no.
Idźcie sobie, robimy tutaj rap battle.
Dobra, dawajcie, rap battle, rap battle.
Idźcie
Cio!
Na drugim czacie, żeby wszyscy
sobie.
Dawajcie, przenosimy się do sto szóstki.
tylko mogli to słyszeć.
Do...
Nie, dobra, nie obserwują nas.
<laughs>
Plaga, zaczynasz.
Co ty gadasz?
Jeśli tak to
Dobra!
Plaga, zaczynaj ten rap battle.
będzie obserwujący.
Teraz na rap battle'u będzie walczył walczył
No, dawaj.
Ja,
Miłek
Pan Plaga, ły.
zdepresowane
i będzie walczył
Boy?
Mów się.
jeden siedem
Hmm.
przeciwko niemu stanie S C P jeden siedem trzy.
trzy.
A widać tam różnicę w wysokości.
<laughs> Dawajcie, yeah!
Widać różnicę wysokości, aczkolwiek czy e, nasze rymy tutaj polecą wystarczająco na wysoki poziom, to się okaże.
Tylko zastanawiam się, chcę po- popsuć plan.
No, my chcemy
No to jest rap battle!
Nie, dobra, ja nie umiem.
rap, rap battle!
Dajcie mi spokój, dajcie mi spokój. Nie, nie, nie.
Ja też nie umiem.
Plaga,
Zostawcie mnie.
Ja nie walczę.
Plaga, nie swoich
Ja chcę!
Bijcie się.
gaciach, nie swoich gaciach.
Ej, jak?
Bijcie się.
Boomer, dawaj!
Bijcie się.
Boomer, ja też chcę z tobą
Niech sto siedemdziesiąt trzy zacznie.
Wszyscy ciebie dogonią.
zarapować! Rap battle!
Ej.
Bijcie się!
Hej.
A?
Masz walczyć!
Patrzcie! Zrób...
Rozumiesz? Masz walczyć!
Chodźcie do domu! Do domu chodźcie!
Nie, idę na awka, idę na awka, muszę to przemyśleć.
Chodźcie do domku!
Przemyśleć.
Ej, do domu chodźcie!
Dobra, no to w takim razie kto się bije w
Za, za piątą
Do domu chodźcie!
jeden siedem trzy?
O nie, ja, ja nie, ja, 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 ja
Kto się bije w jeden siedem trzy?
Dawajcie do domu!
idę jednak chyba z plagą na awka. Ja idę z plagą na awka.
Czemu skoczyć nie, nie potrafię?
Czemu?
Ej, czemu?
Biedny plaka!
Dobra, kto, to, to kto się bije na przykład ze mną?
Nie!
Kto się bije ze mną?
Ja! Boomer, ja!
Dobra, ja mogę, boomer, ja mogę, ja mogę.
Dobra, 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 e, magia, chodź, magia.
Dobra, idziemy.
Dobra, magia, magię, dawaj.
Dobra, dobra, let's go.
Ale...
Tylko ja nie umiem w rapy.
Od V mówcie.
Nie.
<laughs> Boomer, a myślisz, że ja umiem rapować?
Ja nie umiem w rapy. Dobra, e, tego. E, dobra, to ja ci zara to ja ci zarapuję tego, po angielsku.
U, kurwa.
Gówno.
Co? Po angielsku.
Czekaj, czekaj, ale do, ale do tego, ale do tego mi będzie potrzebny, czekaj, e, Adamenkowy, chodź na
Wymyśl swoje własne rymy!
No.
słowo, chodź na słowo.
Dobra, dawaj, dawaj, idziemy rapować.
Chodź, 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 chodź.
Ja idę z wami.
Czekaj, nie, nie, tylko my możemy, tylko my możemy.
Gdzie wy jesteście?
Ech.
To, to idę do, y, jako komornik do y, M T F-ów.
<laughs> Nie, zostań!
Pójdę z sobą.
Nie, beton! Ej, bo jeden został X D, bo chaosy wbiły.
Ej, magia.
No.
Wiesz, że tak w sumie jest po nas?
Yy.
Kurna, nikt nie przyjmie komornika.
Dobra, tak mi zdrygowała, dobra, nieważne.
Dobra, no to lecimy.
E,
Boomer, dawaj!
Dobra.
e, Marku, wstaj, bo sobie wszystko odpowiedź, dobra.
Dobra, magia, magia, lecimy. Dobra, magia, lecę cię, lecę cię, po angielsku normalnie.
Dawaj. Dawaj.
Dobra, e, tego, no to jak...
Gdzie?
Dobra,
Twoja stara
O.
dawaj.
kręci się <laughs> jak na twoim
E.
Nie!
pranku.
W tamtym momencie.
No nie dali mi powiedzieć, puszczaj.
Ej, dobra, boomer, będziemy musieli powtórzyć rap battle.
S C P one seven three successfully terminated.
Jak widzicie, drodzy widzowie, quality content.
Terminations unspecified.
Dziękuję wam za to, że byliście. Pa, pa.